Nazywam się Joanna Baranowska i już od 11 lat wspieram rodziców w budowaniu bliskości, frajdy i skuteczności w relacjach z dziećmi. Witam Cię w podcaście nie tylko o pozytywnej dyscyplinie. Witam Cię w kolejnym odcinku podcastu Pozytywna dyscyplina, więcej frajdy w rodzicielstwie. Nazywam się Joasia Baranowska i dzisiaj porozmawiamy o tym, czym jest przynależność i znaczenie, czyli dlaczego właściwie ludzie zachowują się tak, jak się zachowują, a nas tutaj szczególnie interesują, no oczywiście nasze kochane dzieci. I szczególnie nas interesują w tych trudnych momentach, bo wtedy, kiedy jest dobrze, to zwykle nie zastanawiamy się, dlaczego ono się tak zachowuje, dlaczego on nie może po prostu mnie posłuchać, przecież to byłoby o wiele prostsze. No i właśnie, dzisiaj <laughs> dostaniesz co najmniej część odpowiedzi na to pytanie, a w kolejnych 4 odcinkach opowiem bardzo szczegółowo o różnych odmianach zachowania, różnych rodzajach trudnych zachowań u dzieci i nie tylko. No dobrze, u podstawy tego wszystkiego leży przynależność i znaczenie, ale żeby ją lepiej zrozumieć, myślę, że najlepiej wyobrazić sobie taką sytuację w sklepie. Mamo, chcę tego loda! Nie dostaniesz, ile razy mam ci powtarzać? Mamo, ale ja naprawdę chcę tego loda! Musimy szybko zrobić zakupy, nie przeszkadzaj mi. Mamo! No i tutaj płacz, histeria, no i czasem wybieramy takie rozwiązania jak danie tego loda, żeby mieć już temat z głowy, danie banana, danie coś. I ja absolutnie nie oceniam. Po prostu radzimy sobie jak możemy, żeby przetrwać <laughs> tę sytuację. Korzystam z tego przykładu tylko po to, żeby pokazać, co tutaj można zobaczyć, jak już się człowiek uspokoi, domknie swoją korę nową, mówiłam o tym w poprzednim odcinku, i na spokojnie to zanalizuje i być może wyciągnie wnioski na przyszłość. Odpowiedzią tutaj może być poczucie przynależności i znaczenia, potrzeba przynależności i znaczenia, którą ma każdy człowiek. My wszyscy jesteśmy istotami stadnymi i nie jesteśmy w stanie funkcjonować bez innych ludzi. Byłoby nam bardzo źle. No oczywiście są tacy, którzy wolą więcej kontaktów, którzy wolą mniej. Tutaj się różnimy w tym zakresie. Natomiast nasze mózgi potrzebują innych mózgów po to, żeby się regulować, żeby się uczyć, żeby funkcjonować. I żaden człowiek nie posiada całej wiedzy o świecie przecież, tak? Potrzebujemy uzyskiwać wsparcie, dawać wsparcie innym ludziom i tak dalej. Jesteśmy po prostu ssakami, a ssaki w większości są istotami stadnymi. I ten aspekt poczucia przynależności i znaczenia, potrzeby przynależności i znaczenia, jak ją tutaj w pozytywnej dyscyplinie nazywamy, jest ważnym czynnikiem, który sprawia, że będziemy się zachowywać tak czy inaczej. Bo jeśli patrzymy sobie na zachowanie na przykład właśnie takiego dziecka w sklepie, to myślimy sobie, okej, Mama robi zakupy, nie zwraca na dziecko uwagi. Dziecko jedzie w koszyku. To jest taka konkretnie sytuacja. Wasza może być oczywiście jakaś inna. W tej sytuacji właśnie tak było. I w którymś momencie dziecko zahacza, mamo, coś tam, mamo, a nie wiem, daj mi telefon. Mama nie chce mu dać telefonu. Mamo, nie przeszkadzaj mi, muszę robić zakupy. I w którymś momencie właśnie dziecko zaczyna wpadać w tą histerię o loda i patrzcie, co się dzieje. Dzieje się to, że dziecko zyskuje dużo znaczenia właśnie w tym momencie. To znaczy, że staje się, nie wiem, jakimś centrum, wokół którego rzeczy zaczynają się dziać, staje się ważne i zaczyna wpływać na zachowanie mamy. Mama w końcu zaczyna zmieniać zachowanie w kontekście tego konkretnego dziecka. No i teraz, czy to dobrze, czy to źle? No, <laughs> nie chcę tutaj <laughs> mówić ani dobrze, ani źle, tak po prostu się czasem dzieje. Natomiast co by było, gdyby od razu gdzieś zaplanować w trakcie tych zakupów jakiś udział dziecka? To realizowanie potrzeby przynależności i znaczenia, ale w konstruktywny sposób, żebyśmy mieli to na uwadze, czyli nie wiem, słuchaj, szukamy teraz papryki, pomożesz mi znaleźć paprykę? Gdzie jest papryka? A teraz, nie wiem, jedziesz wózkiem, ja ci będę podawać rzeczy do wózka, a ty je będziesz delikatnie wkładać. Możesz mi pomóc w ten sposób? Albo, nie wiem, mamy rysunkowy spis zakupów dla dziecka i mamy tam ponaklejane, powiedzmy, te warzywa, które musimy znaleźć, te produkty, które musimy znaleźć i dziecko samo chodzi z częścią swojej listy, bo jest wystarczająco duży, tak? Mamy, mówię do was, nie wiem, w jakim wieku macie dzieci, ale na pewno sobie możecie wyobrazić różne sposoby realizowania takiego zadania, w zależności od wieku dziecka. I dziecko zyskuje znaczenie. Może też być tak, że coś się już zaczyna dziać w tym wózku, w tym sklepie i to jest taki moment, kiedy podchodzisz do dziecka, dotykasz je i patrzysz mu w oczy i mówisz: kochanie, jesteś teraz mi bardzo potrzebny do pomocy, bo wiem, że umiesz być świetnym pomocnikiem. Pomóż mi znaleźć to i to i to, albo pomóż mi wkładając rzeczy do wózka. Razem wtedy szybciej wyjdziemy i zdążymy jeszcze, nie wiem, pójść na plac zabaw. Chociaż ten plac zabaw to już jest taka wisienka na torcie. Tak jakby, nie chcę, żeby to zabrzmiało, że tutaj ważna jest jakaś nagroda. Nie, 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 nie. Dużo ważniejsze w zmianie zachowania dziecka jest to jego poczucie, że jest okej, że jest ważne i że przynależy. No i co w związku, co nam daje ta wiedza? Co nam daje to? Po pierwsze, jak widzicie, że dzieci zachowują się źle, to ważne jest, żeby spojrzeć na nie i z perspektywy, okej, co się z nimi dzieje? Czy ona ma tutaj odskoczoną klapkę i ona zachowuje się źle, bo czuje się źle? I tutaj bardzo ważne, skoro jesteśmy ssakami, ważna jest dla nas przynależność i znaczenie, to dużym sposobem na regulowanie emocji i wsparcie dziecka w domknięciu klapki jest właśnie ta nasza bliskość i obecność.
To może wyglądać tak, że podchodzisz do dziecka, dotykasz je. Dotyk wyzwala oksytocynę, jest takim uniwersalnym sposobem komunikacji. Jestem blisko, jestem obok, przynależysz, jesteś ważny. Dotyk będzie wyzwalał oksytocynę stopniowo. To nie działa jak układ nerwowy, że jest bodziec, reakcja, bodziec, reakcja. To jest bodziec hormonalny, to uruchamiamy w ten sposób układ hormonalny, który stopniowo wyzwala oksytocynę i dziecko będzie stopniowo się uspokajało. I teraz oczywiście może być jeszcze więcej różnych przyczyn złego zachowania u dziecka. No, może być głodny, zmęczony, ale jeśli wprowadzamy taką zmianę, że myślimy o sytuacji, w której możemy dziecko pozyskać do współpracy, to często udaje się też nam dorosłym pomyśleć sobie, okej, dla dobra grupy jeszcze przez chwilę mogę wytrzymać, tak? Zjem tą bułkę zaraz, mogę teraz się uspokoić zamiast robić, nie wiem, histerię. I jest spora szansa, że to może po prostu zadziałać. Co jeszcze może nam pomóc uspokoić tego naszego małego ssaka, który potrzebuje przynależności i znaczenia? Po pierwsze dotyk, po drugie spokojny ton głosu. Pamiętamy o neuronach lustrzanych, w poprzednim odcinku o nich opowiadałam. Po trzecie, tak jakby to jedno i drugie sprawi, że uruchomi się kora nowa i te nasze komunikaty będą bardziej racjonalne i takie będą usłyszane, czyli bliskość, dotyk, ton głosu, tak? I to nam pomoże pozyskać to dziecko do współpracy, nawet jeśli to jest nastolatek. Jak myślimy sobie o małych dzieciach, to jakoś nam jest łatwiej myśleć sobie, no tak, dziecko trzeba przytulić, ono czuje się źle, zachowuje się źle. Ale jak sobie myślimy o naszych nastolatkach, taki 13-latek, 15-latek z takim fochem i po prostu, nie powiem czym na twarzy, <laughs> to zupełnie zapominamy, że to też są dzieci. To też są dzieci, które nie potrafią jeszcze kontrolować swojej kory nowej i też potrzebują naszej obecności i przynależności i znaczenia. My się wtedy nakręcamy. On taki duży już powinien przecież wszystko wiedzieć. No kurczę, fakty są takie, że nie wie. Więc jakby mamy przekonania w głowie o tym, jakie dzieci są, jakie powinny być, co powinny umieć, ale nie patrzymy, zapominamy patrzeć na nasze dzieci, jakie one naprawdę są. I to będzie teraz taka dygresja. Czasem rodzice się skarżą, że to nie działa, czy tamto nie działa, w pozytywnej dyscyplinie, plany nie działają i tak dalej. No, też się spotkałam z tym, że w moim domu wielokrotnie plany nie działały. I wielokrotnie nie zastanawiałam się nad tym, no dobrze, dlaczego? Co tu się takiego dzieje? I popełniałam ten błąd, o którym mówiłam w poprzednim odcinku, że traktowałam moje dziecko jak już dorosłe, w pełni kontrolujące się, które dopiero, ale ono przecież dopiero jest jakby, no, ma tak skonstruowany mózg, że nie jest w stanie się skontrolować. Ta samokontrola jeszcze się nie wykształciła w pełni.
No i teraz muszę wrócić na te niższe poziomy, czyli potrzeba przynależności i znaczenia, i bliskość, i obecność. Dlatego tak dużo mówimy w pozytywnej dyscyplinie po prostu o fajnym spędzaniu czasu razem, o tym, żeby być ze swoim dzieckiem obok bez oczekiwań. Patrzcie, na pewno są takie momenty, kiedy się łapiecie, że tygodniami mówimy do dzieci tylko poleceniami, listami poleceń. No ja cię kręcę, no co to jest za budowanie relacji? Żeby budować potrzebę przynależności i znaczenia i takie poczucie, że wszyscy jesteśmy razem, potrzebujemy tych randek, tak? Nazywamy to w pozytywnej dyscyplinie specjalnym czasem. Potrzebujemy tego, żeby na przykład wejść do pokoju tego nastolatka, usiąść na łóżku i nic nie mówić. Nie mówić, a co to za bałagan, czemu te majtki leżą znowu na podłodze. Po prostu nie mówić, tylko spojrzeć na to swoje dziecko, popatrzeć, co on teraz robi, nie wiem, czy czyta książkę, zapytać może o tą książkę, jak odwrócić wzrok na chwilę. Czy może, nie wiem, porozmawiać o tym, czym się fascynuje w tym momencie. A jak spyta was, mamo, a po co tu przyszłaś, bo zwykle przychodzisz po coś, to powiedzieć, wiesz co, chcę po prostu spędzić z tobą te 5 minut. I nic więcej. I to są różne sposoby na budowanie przynależności i znaczenia i dawanie dziecku znać, jesteś ważny taki, jaki jesteś. Po prostu chcę być blisko ciebie. Takie zapraszanie też dziecka do relacji. No naprawdę, jak przyjrzymy się swoim zachowaniom, to są takie momenty, nie wiem, kiedy jest więcej stresu, kiedy jest źle, albo kiedy po prostu zapominamy i wpadamy w takie nawykowe tryby rodzicielskie i potem się łapiemy za głowę, no ja cię kręcę, no to taki rodzic, no ja też bym nie chciała spędzać czasu z kimś takim, kto cały czas chodzi, czepia się, gdera, gada wykłady i tak dalej. I możesz się zastanawiać teraz, no dobrze, no dobrze, no świetnie, nie będę tego wszystkiego robić, to co będę robić? Jest naprawdę dużo różnych pomysłów. Znowu cię odeślę do kart narzędzi wychowawczych. Wybierz dowolną książkę pozytywnej dyscypliny. Zaraz w kolejnych odcinkach będę mówić o 4 błędnych strategiach zachowania, które się pojawiają wtedy, kiedy ta podstawowa rzecz, czyli poczucie przynależności i znaczenia jest niezaspokojone. Dzieci mają poczucie przynależności wtedy, kiedy my im coś dajemy, tak? I to jest dla nas łatwe. Dajemy im swój czas, uwagę, bawimy się z nimi i to jest dla nas w pewien sposób łatwe. Natomiast równie ważne jest poczucie znaczenia. Znaczenie jest wtedy, kiedy dziecko coś wnosi do rodziny. I to jest strasznie trudne, bo dzieci dzisiaj nie mają obowiązków w wielu przypadkach albo mają ich bardzo mało, mało co wnoszą do rodziny, albo coś wnoszą, a nie wiedzą czego. A żeby mieć poczucie przynależności i znaczenia, to nie tylko trzeba jakby otrzymywać, być dobrym w przyjmowaniu, ale też jakby my musimy jako rodzice oczekiwać i jakby doceniać to, co dziecko wnosi. Odkurzył niedokładnie. Dobra, super, odkurzył. Ostatnio, nie wiem, Z fochem kupił albo kupiła butelkę wody. Takim fochem, że to po prostu aż z daleka było widać tą minę. No i teraz możesz zwrócić uwagę na to, co dobre, albo na to, co złe. <laughs> Możesz wybrać, wiesz co, jak ty się zachowujesz, co to za mina. I zawsze wzmacniasz to, na co zwracasz uwagę. Albo możesz powiedzieć, wiesz co, dzięki. Dzięki, że to zrobiłeś. Widzę, że wiem, że ci się nie chciało. Jakim rodzicem chcesz być? Po której stronie? Chcesz zwracać uwagę na to, co dobre i rozwijać i budować, tak jakby rozdmuchiwać to, co dobre w twoim dziecku, czy chcesz się koncentrować na tym, co złe? Będzie ci łatwiej wtedy, kiedy zwrócisz uwagę też na swoje samopoczucie. Czy ty czujesz się ważny, ważna w swojej rodzinie? Czy czujesz, że zarówno dajesz, jak i przyjmujesz różne rzeczy? Materialne, <laughs> niematerialne. Jak możesz zwrócić uwagę na to, co otrzymujesz, tak? Tutaj przypominają się wszystkie pomysły na wdzięczność, na spisywanie tego, co dobre u ciebie, u twoich bliskich, u wszystkich. Jak możecie więcej czasu spędzać razem na takich miłych momentach? I tu nie chodzi o jakieś wielkie ilości czasu, tak? Wcześniej mówiłam 5 minut czasu z twoim nastolatkiem bez oczekiwania czegokolwiek. I to jest też strasznie ciężko zrobić, bo jesteśmy nauczeni tego biegania, nauczeni pędzenia, że tylko to ma jakość i wartość. A jak usiądziemy na chwilę z herbatą, to wydaje nam się, że to coś strasznego się dzieje. Sami sobie tego jakby odmawiamy. No i dobrze mieć tego świadomość, wziąć ten głęboki oddech, trochę się tego zacząć uczyć i zastanowić, jakiego życia i jakiej rodziny tak naprawdę chcesz. Przynależność i znaczenie to jest takie dokładniejsze dla mnie powiedzenie tego, czym jest miłość. To jest taka wymiana. I wszyscy potrzebują w rodzinie w niej brać udział. Z pewnej perspektywy, jak myślę sobie o przynależności i znaczeniu, możemy powiedzieć, że nie ma dobrych ani złych zachowań. Tak? Są takie zachowania, które są bardziej użyteczne społecznie albo mniej użyteczne społecznie. Czyli jeśli dziecko rzuca się na podłogę, ono zyskuje poczucie przynależności i znaczenia w taki nieużyteczny sposób. Jest jemu źle, nam źle, wszystkim naokoło jest z nim źle w tym momencie. Naszym rodzicielskim zadaniem jest poszukanie sposobów na to, żeby dziecko mogło zaspokajać swoje potrzeby w taki sposób, który będzie użyteczny także dla innych. Czyli ja na przykład sobie myślę, jeśli jesteś głodny, to może przyjdź i pomóż szykować razem ze mną kolację. Pomóż w tym, zróbmy coś razem. Jeśli jest ci źle, to przyjdź i powiedz, co się z tobą dzieje. Jeśli chcesz czegoś i tak dalej, i tak dalej. Można by było cały czas się zastanawiać nad tym, jakby jakie zachowania są bardziej użyteczne społecznie, ale od czego zacząć? Zacząć od tego, żeby spojrzeć na zachowanie dziecka i zastanowić się, okej, jak ono w tym momencie zyskuje przynależność i znaczenie. I to już daje nam tą chwilę na oddech.
No chyba że stoi na środku ulicy i zaraz go przejedzie samochód. Dobra, to nie masz <laughs> chwili na oddech. Ale jeśli masz tą chwilę na oddech, to właśnie możesz się zastanowić, co tu się właściwie dzieje? Jak mogę dać mu trochę inaczej to, czego potrzebuję, w taki bardziej akceptowalny społecznie, czyli akceptowalny przeze mnie sposób. Jeśli dziecko, nie wiem, wyje ci, bo chce mieć loda albo czekoladę, prosi o coś słodkiego, to ja zawsze tłumaczę moim dzieciom, słuchaj, to jest pierwsza rzecz, która przychodzi ci do głowy, bo jesteś głodny, potrzebujesz teraz coś zjeść i daję ograniczony wybór, bardziej konstruktywny z mojej perspektywy. Jeśli to się nie udaje, idę w kierunku bardziej słodkich wyborów, czyli nie wiem, banan, jogurt, tak? Bo nie zawsze nam się udaje zaproponowanie dziecku liścia sałaty, ale ważne jest właśnie to, żeby zrobić ten pierwszy krok i tak jakby przyjrzeć się, okej, jaka za tym stoi potrzeba i jaki to ma związek z poczuciem przynależności i znaczenia, czy ja tu widzę jakąś zależność, czy nie. I to da ci taką małą odpowiedź, jak przesunąć swoje wychowanie w bardziej pozytywnym kierunku. Napisz mi koniecznie, co wynosisz z tego odcinka. Ja kocham koncepcję przynależności i znaczenia, ponieważ ona mi bardzo dużo wyjaśnia i naprawdę tak pomaga czuć ten klej w rodzinie, to dobro, które możemy tworzyć. Dzięki serdecznie, Joasia Baranowska.